Co przedsiębiorca powinien wiedzieć na temat tworzenia stron internetowych? I teraz pokażę właśnie najprostsze rozwiązanie, które uważam, że dla każdy przedsiębiorca powinien przynajmniej to sprawdzić dla siebie, a szczególnie mały przedsiębiorca. To jest blog, świeżo zainstalowany blog WordPressa. Domyślnie blog wygląda w ten sposób. Ale uwaga, niech to Ciebie nie zmyli, bo wcale nie znaczy, że blog czy strona internetowa, właśnie do tego chcę zmierzać, że strony internetowe oparte na blogu WordPress muszą tak wyglądać. I teraz mam tutaj do Was pytanie. Czy ktoś tu chce, żebym mu pomógł stworzyć stronę internetową opartą na WordPressie, tak jakby chciał, żeby jego strona internetowa wyglądała? Jak byś chciał, żeby Twoja strona wyglądała? To znaczy, czemu miałaby służyć? To może być blog, owszem, i ja zdecydowanie polecam jako pierwszą stronę internetową blog. Często może się okazać, że w zupełności to wystarcza, ale można też tworzyć dodatkowe strony internetowe, bowiem za pomocą WordPressa można tworzyć nie tylko właśnie blogi, ale można tworzyć witryny firmowe, portale, można tworzyć strony z dostępem na hasło, czyli na przykład takie strony członkowskie. No przecież strona klubu przedsiębiorcy Wandy jest tworzona na WordPressie. Można nawet sklep stworzyć. Oczywiście, że rozwiązania dedykowane, takie jak sklep internetowy, pod sklep będzie zdecydowanie lepszy. Ale ucząc się WordPressa, właśnie chcę Wam pokazać, w jaki sposób można stworzyć niemalże dowolną stronę internetową, jak sobie radzić z różnego rodzaju stronami. Z tej strony to jest to, co widać w internecie, że to jest strona internetowa. Jeżeli to jest rozwiązanie typu CMS, to zawsze jest jakiś panel administracyjny, którym można zarządzać tą stroną. Ewa na przykład tu zapytała, jak mam sprawdzić, czy moja strona jest w CMS. No właśnie w ten sposób, że jeżeli dostałaś taki panel, dostałaś jakiś taki panel, który może zarządzać zawartością strony internetowej, to znaczy, że masz taki panel i to jest strona typu CMS. Jeżeli nie możesz zawartości strony zmieniać, nie masz takiego panelu, no to w zasadzie nie możesz zmieniać tej strony internetowej. Mówię oczywiście o stronie, kiedy masz ją na własnym serwerze.